Zagłębi. Kolejne punkty. Szybki atak. Celnie za dwa punkty. Po raz kolejny Gary Bell. Zaleski 5-4 Bell. Zagłębis. 3 punkty dla Siarki Tarnobrzeg grający. Adam Hrycaniuk. Harris. Zakończyła się pierwsza połowa dzisiejszego.
Osoba, mamy 100 zł. Jest 200, mamy 200.
Gary Bell. Kasper. Gratulacje.
Dla mistrzów. A w imieniu oraz wszystkim uczestnikom i darczyńcom.
Gratulacje dla moich zawodników. Zaczęliśmy mecz tak, jak powinno. Mieliśmy przewagę ponad 20 punktów i później się wyzwoliliśmy. Też gratulacje Siarki za walkę w drugiej połowie. Dla nas zwycięstwo jest każde ważne. Ważne, że mamy profesjonalne zachowanie na każdym meczu i Siarka w tym roku pokazała, że wygrała dużo meczów i jest mocniejsza niż rok temu, także grają koszykówkę i dlatego jestem szczęśliwy, że zagraliśmy na początku w pierwszej połowie tak jak powinno. U ataku mieliśmy dużo, dużo otwartych rzutów, które nie trafiliśmy i dlatego byliśmy trochę zdenerwowani, że dużo piłek i z obrocza praktycznie poszli na zewnątrz. Ale ważne jest znać wygrywać mecze też, kiedy rzut nie idzie. Dlatego mieliśmy dobre zbiórki, mieliśmy kilka kontrataków i jestem zadowolony z zwycięstwa.
Dzień dobry. To było na pewno dla nas ciężkie spotkanie. Jesteśmy teraz ciągle w podróży, dlatego bardzo mocno się przygotowywaliśmy do tego spotkania. Traktowaliśmy naprawdę bardzo poważnie ten mecz i było dzisiaj widać w tej pierwszej połowie, że naprawdę jesteśmy skupieni. Graliśmy bardzo dobrą obronę, to co powinno być zawsze. W drugiej połowie może ta przewaga trochę nas rozluźniła, co nie powinno. Siarka zagrała dużo lepiej. Niemniej jednak myślę, że możemy być zadowoleni ze zwycięstwa. Dziękuję.
No szkoda, liczyłem po cichu, że będzie bardziej wyrównana walka. Liczyłem, że do przerwy będzie w granicach remisu. Przegraliśmy w pierwszej połowie, mieliśmy bardzo wysoko deskę, chyba 35-15. To, co przewagę Stelmet zrobił w pierwszej połowie, to dobijał nam, była jedna czapa, druga i nawet za trzecim razem tam Szewczyk czy którzy dobijali. To, co żeśmy przed meczem mówiłem właśnie, żebyśmy nie robili prostych błędów, żeby nam łatwych punktów nie zdobywali, nie odjechali, bo będzie minuta, półtorej i na kilkanaście punktów trójką poprawią. No i się mniej więcej w pierwszej połowie to sprawdziło, te 15-16 punktów, że mieliśmy proste straty, proste błędy. Była kontra 3-1, 3-2, jedna, druga trójka Szewczyka i odjechali nam na te kilkanaście punktów. W drugiej połowie na pewno była lepsza gra, więcej graliśmy piłką, więcej żeśmy biegali, to co mieliśmy od początku robić i ta gra o wiele wyglądała lepiej.
No, skończyło się tak, jak się skończyło. Szkoda, myślałem troszeczkę, że bardziej, jak to się mówi, my pazury pokażemy, przynajmniej w pierwszej połowie, bo wtedy różnie by to mogło być. Potem w pewnym momencie Stelmet chciał najniższym błędem wygrać i po prostu szkoda jeszcze tam dwie, trzy kantry. Zaczęliśmy drugą połowę z zębem, znowu Walusia wala dwie, trzy akcje spod samej dziury nietrafione tu, także no, takich przypadków było za dużo. No i szkoda z tym, że no, dziękuję zespołowi za drugą połowę. Zaczęliśmy bronić, Zalewski wszedł, zaczął bronić, inni zaczęli bronić i ta gra wyglądała inaczej. Po drugie zaczęliśmy biegać i grać z piłką. To, co mieliśmy robić od początku. No, a w pewnym momencie była stójka chodzonego, rzuty w ostatnich sekundach. No tak grać nie można.
Nie da się wygrać meczu, jak przegrywa się zbiórki 62-32. To jest wręcz niewiarygodne. Dominacja tutaj. Adam Hrycaniuk 19, Szewczyk 10, czyli centrzy, którzy byli osobno na boisku 30 zbiórek prawie. No to jest tyle, co cały nasz zespół. To klucz na pewno, bo procenty z gry tak naprawdę są takie same. W niczym nie jesteśmy gorsi, mamy mniej strat. <laughs> Tylko te zbiórki w ataku, 22 zbiórki w ataku na pewno zadecydowały. No i nasza fatalna skuteczność, bo rzuciliśmy tylko 54 punkty, to pierwszy raz nam się coś takiego zdarzyło. Nie wiem, z czego to wynikało. Myślę, że po części z bardzo agresywnej obrony Stelmetu, w końcu euroligowego zespołu. A z drugiej strony też naszej niepewności z początku, nie zagraliśmy odpowiednio agresywnie w ataku. Wymusiliśmy troszeczkę za mało osobistych, a jak wymuszaliśmy, to nie trafialiśmy. Myślę, że właśnie te zbiórki były kluczowym czynnikiem w tym meczu.